Get up, get on it, get up, get on it, yo.
Whoa, yeah, yeah. The city's going hard, yeah, ay, ay. Colorful pills keep running around my head. I get to T, I don't know who I am. You're my drug, me, I can't paint away. Coming suicide on the radio again. Colorful pills keep running.
Okej, siemanko, nie wiem, czy mnie słyszycie, bo troszkę wieje. Mam nadzieję, że jednak tak. E, jadę ponagrywać troszkę testów hamulców Magura M T pięć. Jeżdżę na nich już jakiś czas, więc myślę, że mogę coś o nich już powiedzieć. A pod koniec filmu czeka niespodzianka, gdyż e, ogłoszę konkurs. Będzie można wygrać komplet nowych M T pięć. Także myślę, że warto oglądać do końca. Zapraszam.
Coming suicide on the radio again. Colorful pills keep running around my head. I get to T, I don't know who I am. You're my drug, me, I can't paint away. Going suicide on the radio again. I don't want no W. I'm getting lean and I miss you in a dream, yeah. I don't want nothing else here. Baby, take my legacy, cause I'm on the medicine now. No, please don't tell me. I wish you feel me. You are the real me, but I'm not ever wanna be the same. Colorful pills keep running around my head. I get to T, I don't know who I am. You're my drug, me, I can't paint away. Going suicide on the radio again. Colorful pills keep running around my head. I get to T, I don't know who I am. You're my drug, me, I can't paint away. Going suicide on the radio again. I can swim the ocean just to tell you how I really love you, how I really love you, baby. I can swim the ocean just to take it out of dreams, 'cause I'm feeling all the pain, we're fighting our fears, yeah. Baby, I just want you, and I don't wanna hurt you, but you only in my heart too, and I fucking really love you. Colorful pills keep running around my head. I get to T, I don't know who I am. You're my drug, me, I can't paint away. Going Suicide on the radio again. Colorful pills keep running around my head. I'ma kiss it T, I don't know who I am. You might trip me, I can't pain away. Going suicide on the radio again.
Także jak widzicie, hamulce całkiem dają radę. Nie, ogólnie porównując M T pięć do M T siedem, powiem tak, że jest dłuższa klamka na pewno, ale jeśli chodzi o samo działanie, czyli tak moc i modulacja, to praktycznie nie widzę różnic, przynajmniej dużych, tak, bo M T pięć ma trochę dłuższą klamkę, trochę inaczej się nimi hamuje, ale praktycznie są tak samo mocne, a kwestia to jest wyczucia, żeby, żeby modulować tą siłą lepiej, no bo jeżdżę z nimi niezbyt długo, więc jeszcze ich tak do końca nie wyczułem jak M T siedem, ale powiem tak, że jestem zaskoczony, bo cena M T siedem a M T pięć, no jest to praktycznie no, spora różnica ogólnie, z około czterystu kosztuje M T pięć, siedem czy osiem nawet M T siedem, a kurczę działają bardzo podobnie, nie? Więc myślę, że kwestia to pewnie jest materiałów, z których są zrobione, dlaczego taka jest taka różnica w cenie. Niemniej jednak jest to ciekawa sprawa, że po prostu hamują naprawdę bardzo podobnie, więc, więc jeśli ktoś po prostu planuje kupić mocne hamulce czterotłoki, a nie chce wydawać pieniędzy na topowy, to myślę, że spokojnie może myśleć o, o tym jakby <laughs> powiedzmy średniopółkowym hamulcu, którym jest M T pięć, tak? Czyli, czyli po prostu takiej alternatywie troszkę tańszej, a naprawdę dającej radę.
Boogie dope beat, yeah.
Zdobędę, co chcę mieć, nawet jeżeli ktoś zastawia ciągle na mnie sieć. Bo tamten czas złamanych serc już dawno minął, wiesz. Ja nie chcę gorzkich łez, to ciągle pamiętają mnie. Yeah, yeah. Zdobędę, co chcę mieć, nawet jeżeli ktoś zastawia ciągle na mnie sieć. Bo tamten czas złamanych serc już dawno minął, wiesz. Ja nie chcę gorzkich łez, to ciągle pamiętają mnie. Yeah, yeah. Lata minęły i lata mijają, ja wciąż zostaję taki sam. Choć czasem nieszczery i robię numery, to zawsze jest ze mną mój gang. Miłość nie dla mnie, więc nie ciągnij dalej, ja nie mam czasu dla tych szmat. Choć pełne lokale, wypełniamy salę, to czasem się czuję tu sam. Choć pełno drogi tu szmat, mam to wytrę nimi podłogę. Bo teraz kiedy ten szmal mam, chcą podawać mi dłonie. Wyłóż kart na stole, pokaż mi prawdziwą twarz, czemu wciąż patrzysz w podłogę? Ja widzę z góry ten świat, yeah. Powiedz mi, co mam tu zrobić. Ja chcę po prostu być sobą, ja chcę coś tylko zarobić. Podążając własną drogą, już pełno tu wilków w tym lesie, chcę zabić mnie, ale to tylko chwilowo. Gdy byłem na dole, nie miałem wciąż nic, teraz witam nową moc. Zdobędę, co chcę mieć, nawet jeżeli ktoś zastawia ciągle na mnie sieć. Bo tamten czas złamanych serc już dawno minął, wiesz. Ja nie chcę gorzkich łez, to ciągle pamiętają mnie. Yeah, yeah. Zdobędę, co chcę mieć, nawet jeżeli ktoś zastawia ciągle na mnie sieć. Bo tamten czas złamanych serc już dawno minął, wiesz. Ja nie chcę gorzkich łez, to ciągle pamiętają mnie. Yeah, yeah. Pyta się, czego żałuję, ja nie żałuję niczego. Jeśli mam wspominać smutki, wolę sobie grać na Nintendo. Życie jak Mario, bo pnę się tylko w jedną stronę. Myślę, że warto, biegnę ciągle po koronę. Na podjeździe ma być Bentley, a jak nie to Rolls Royce. Potem furę oddam biednym, jeszcze będę chodził boso. Bo wiele ludzi potrzebuje, a ja wolę dawać komuś niż otrzymać, yeah. Ale pędzę teraz tak już szybko, że nie staraj się już mnie zatrzymać, yeah. Pędzę tak już szybko, yeah. Porsche, Bentley, Ferrari, Benz. Nie chcę ciebie, woli mnie, ale nie zatrzymasz.
Ok, więc pojeździłem. A teraz rzecz najlepsza z tego wszystkiego. Zapraszam Was do wzięcia udziału w konkursie, który organizuję na Instagramie KamilStunts, KamilStunts. I tam Was zapraszam. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział? Trzeba oznaczyć trzy osoby w komentarzu pod postem konkursowym, który link, którego link jest w opisie. Fajnie, jeśli też zaobserwujecie mój kanał, mój profil oraz profil Magury i życzę Wam powodzenia. Rozstrzygnięcie konkursu szóstego grudnia. Wybiorę jedną osobę, która wygra komplet hamulców Magura M T pięć. Zapraszam.
Zdobędę, co chcę mieć, nawet jeżeli ktoś zostawia ciągle na mnie sieć. Bo tamten czas złamany serc już dawno minął, wiesz. Ja nie chcę gorzkich łez, co ciągle pamiętają mnie. Yeah, yeah. Koniec tego.